Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku programu Gra się. Jak co dwa tygodnie zapraszam na porcję newsów, zapowiedzi, recenzje i kącik retro. Zaczynamy.
Well, it looks like the rebels just got a lot more firepower.
Wielki hit z PlayStation, czyli Horizon Forbidden West, czeka na wersję komputerową, a ta ma wyglądać zjawiskowo. Gra ma korzystać ze wszystkich mocy nowych kart graficznych. Już na P S pięć tytuł wyglądał pięknie, a ma być jeszcze lepiej. Czekamy na datę premiery.
She was not only brilliant, but courageous.
Coraz więcej wiadomo na temat gry Exodus, czyli R P G autorstwa byłych deweloperów z BioWare.
To save her planet, she was willing to sacrifice everything.
Przypomnijmy, że wcześniej pracowali oni nad serią Mass Effect.
Travel to the stars.
Teraz szykują coś nowego.
As a frontier world, we were barely hanging on.
Gracze wcielą się w podróżnika, którego zadaniem było wykradnięcie broni oraz technologii obcej rasie.
Desperate, we tried digging up our past to find the key to our future.
Potężne istoty są wrogo nastawione do ludzi. W grze mają być elementy Baldur's Gate oraz Star Wars Knights of the Old Republic, a także pochylą się nad Horizon, The Last of Us czy Tomb Raider. Deweloperzy prześledzili wiele motywów filmów science fiction, korzystając z takich widowisk jak Duna czy Interstellar. Czekamy.
She put her life on the line to bring back artifacts to put us on the path to scientific breakthroughs.
Pamiętacie Portal? Mamy następcę tej dla wielu kultowej gry. Portal Revolution to twór stworzony przez fanów. Nie jest to oficjalna kontynuacja. Możemy doświadczyć aż czterdziestu nowych, bardzo trudnych poziomów. Zobaczymy też mroczną historię wspomnianej firmy sprzed wydarzeń znanych z Portal dwa oraz poznamy nowe mechaniki zabawy. Całość jest oczywiście darmowa dla posiadaczy Portala dwa i zbiera fantastyczne oceny.
Who's ready for something electric?
Sporą popularność zdobywa segment gier zwanych Battle Royale. Ukazał się właśnie crossover gier Apex Legends i Final Fantasy siedem. To ciekawa możliwość zobaczenia znanych bohaterów w zupełnie innych, nowych okolicznościach.
So much power. It's like a fantasy.
You are certain you remember nothing of this place?
Oh, nothing that would help us.
Dzisiaj przyjrzymy się nie nowej grze, a dodatkowi. Wzbudził on jednak tak duże emocje, że warto się jemu przyjrzeć. Chodzi o God of War Ragnarok Valhalla, co nam przynosi dodatek do znakomitej podstawowej wersji. Zagrać powinni głównie ci, którzy dobrze znają historię Kratosa. W Valhalli obecnych jest bowiem wiele elementów związanych fabularnie z poprzednimi częściami. Kratosa tym razem spotykamy na łódce, gdy ten razem z Mimirem podróżują do tajemniczego miejsca. Ikona serii otrzymała list zapraszający go do Valhalli, a podczas całej przygody szukamy odpowiedzi na dwa pytania.
Apart from our perspective.
Kto i dlaczego zaprosił Kratosa do tego miejsca?
You know the evils that came with your path. You know the evils within yourself.
Recenzowany God of War Ragnarok Valhalla to emocjonalny powrót do przeszłości Kratosa, w której główny bohater wpada w refleksyjną otchłań.
Yes, these you dwell on. But it's not that simple, is it?
Ukończenie dodatku zajmuje około czterech godzin. Mamy nowe ulepszenia do broni Kratosa, mamy też nowych przeciwników i bossów. Mamy też nowe skrzynie. Twórcy pozwalają nam także systematycznie zwiększać wygląd pancerzy, broni oraz tarczy, ale tym razem tylko i wyłącznie odświeżamy wygląd Kratosa. Dodatek Valhalla bardzo umiejętnie wydłuża nam zabawę z God of War Ragnarok, nowe misje, bronie i przeciwnicy plus ciekawe lokacje. Czekając na kolejne pełnoprawne przygody Kratosa, warto sprawdzić dodatek Valhalla.
Let's see what your mind has worked out.
Dzisiaj o grze, która ukazała się w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym, a cieszy do dziś. Naprawdę śmiało można dzisiaj w nią zagrać bez poczucia żenady. Mowa o Theme Hospital, czyli symulatorze budowy i zarządzania szpitalem.
Jeśli planowanie z wyprzedzeniem i zarządzanie są czymś w waszym klimacie, to jest to coś dla was. Przy pomocy prostego, przyjemnego dla oka interfejsu ta gra ma za zadanie stworzenie szpitala od podstaw. Gdy tylko dostaniemy lokal do tworzenia pomieszczeń i zatrudniania personelu, oczekuje się, że następnie będziemy obsługiwać pacjentów. Gra wydaje się prosta na początku, ale szybko zmienia się w chaos. Jak pacjenci spieszą się, a pieniądze się kurczą. Gra ewoluuje w trudnościach, gdy tylko dostaniemy łatwych w obsłudze pacjentów i pieniądze. Prosta, a jednocześnie zabawna koncepcja gry sprawia, że jest wciągająca i zabawna. Ukazała się ona na PlayStation jeden i komputery. I to wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za dwa tygodnie.